Jo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będziemy grać w taką grę jak Kat. Nie wiem, jak to się wymawia normalnie, bo to jest po angielsku jak zawsze. I ogólnie w tej grze się mamy nożyk, mamy też pistolet i ciocia. <laughs> No nie gadaj, że... Nie, czekaj, to nie jest ta. Ja nie głosuję na to. W sumie i tak to nie wygra. Nie, pro... <gasps> To też jest morderstwo. Damy radę, damy radę. Nie, no nie damy rady, bo tam było dwa, a oni mieli trzy. Więc widzowie, no niestety się nam nie udało tym razem zagłosować na mapę, jaką chcemy, ale ja nie chcę, nienawidzę. Szeryfem jestem. Widzowie. Skok. I ja wiem, o co chodzi. Tutaj ja będę musiał obserwować chyba osoby, e, które mają coś. I ja muszę zastrzelić poprawnego, e, czyli mordercę. No i tyle, koniec gry. Morderstwo wygrał oczywiście. No nie gadaj, jeśli nas ten zamek nie zagłosujecie, to ja nie wiem co. Czekam, musimy coś tu zrobić, żeby tutaj coś nam widzowie. E, oni nie głosują. A, runda w toku. To jest sobie mogę poszukać, nie wiem, jak się robiły emotki na tym, ale są dwa! Dwa! Dwa i wy, ty zagłosujesz na... Nie no, trzy do zera. O, w porządku, on był zabójcą, dobra tam. No i wszyscy głosujemy na to. Bo jeśli ktoś zagłosuje, o, dwóch na jednego, to banda łysego, sorry, wygrywamy. No tutaj stoimy. Ninja, dokładnie, stoimy, stoimy. I tutaj, tutaj, ej, ich jest trzech. Ich jest dwóch. I co? I co? U nas jest dwóch, u nas ich jest dwóch. I co? No i fajnie, o to polega. W tej grze przynajmniej wam pokazałem. Przez to, że tego człowieka trochę muli. Ja sobie tutaj po prostu siedzę i czekam, aż ktoś... O! Dobra, jest, jest, jest! Jest! Nie, zabił mnie, ale ma nóż energetyczny i laser, więc by było mi...
Tak ciężko. Myślę, że się tu będziemy czekać na jakichś graczy. Kurde no! Nóż trolla? Nie wiem, zawsze śmieszne tutaj były te dźwięki, co nie? Teraz mam wyciszone, to nie słyszę tych dźwięków, ani wy widzowie pewnie e, nie słyszycie. Tutaj. Dobra. Kill. Ale kurde no. Gość ma skilla, widzimy. Nie ma dziadeczka z nami ani SpongeBoba, więc lipa. Nie ma tych dobrych skinów co kiedyś. Panie, panie, panie. Dobra, dobra. Hit kill, hit kill. Dobra, jest. Double kill, double kill. No nie, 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 nie. Ja, ale! Bo miałem widzowie tak kamerkę podstawioną, że go e, nie zdążyłem killnąć niestety. To nie ja. Nie, czapnął mnie, czapnął mnie, czapnął mnie. O, jeszcze ja tam zrespił. Jest. Jest. Wyjaśniłem gościa. To już wie. Czekam, aż może się tu zrespi. Nie, zrespi. W bibliotece to... Czekamy, może ktoś umrze w tym czasie. I tutaj nam e, widzowie też podejdzie. Nie wiem, czy to się nagrywa nawet. Jest, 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 jest. Nie! Jest, double kill. Mam double killa. Killa. Czekamy, czekamy. Nie, dobra, walić te. Nie, kurde, nie trafię. A tutaj mi od pleców pewnie może ktoś... Kurde! Kto to? A, tamta z tyłu to okej. Jeśli by mnie tamten zabił. Dobra. Ja, ja musiałem przeładować chyba wtedy widzowie. E, co nie? Dobra, mamy. Jesteśmy tu, więc luz. Powiem... A, z tyłu jest, dobra, coś tam z tyłu to walić. Ale popełniłem też jeden błąd. Mniej więcej taki, że tutaj trzeba podskakiwać. Dobra. Hit shot. Da i double kill.
Kto to? Kurde! Ale dobra, mam trochę killów, więc koks, więc koks, koks, koks. Tutaj ja leżę. Dobra. Kill. Kurde, on miał nóż i... Ja w sumie też mam dobry nóż. O, nie gadaj. Dobra. Jaśniłeś go. Chłopie. To jest sad, więc wiecie, tutaj nie ma, że on jest, o, on jest fajny i go ja mam e, szanować. On się i tak nie poszanuje, jak widać. Tutaj jest po prostu mało, jak grasz z koleżką, on cię zabije, ma ten koleżka, który lubi cię bardzo i bym i po prostu bardzo fajnie, no, ale... Dwóch ich było! Silva, Bernardo Silva i Thomas. Dobra, klasyczny. Samek już by... Klasika te... Klasyk też jest dobry. Klasyk też jest dobry. Więc sobie zagłosowałem jeden, dwa, trzy, a to jeden tylko z nich nie zagłosował. Kto to? Nie wiem. A nas jest, jest tylko tyle. Kiedyś było nas więcej, chyba opuścili giereczkę, widzowie. Ale okej, tu... O, jesteśmy koło komputera, rzadkie miejsce do e, właśnie zrespienia się na początek gierki, nie wiem jak to. Dobra. Szybka, szybka bajka. Idziemy tutaj. Podskakuję się, miał gorzej do podłapienia, jeśli ktoś mi... Siema. Ej, nie ma nikogo. A, jeszcze początek giereczki. Poczekajmy, aż ktoś zejdzie albo się zrespi. Bo czasami... O. O tyż. Kurde, wyjaśnij mnie. Widzowie. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, jeśli wam się takie filmy pojawiają. Ja byłem stegowany, po prostu ja nawet nie zdążyłem, wiecie, się odwrócić, a on już jest za mną. Ja czekam tu. Dobra, skill. A będzie myślał, że ja się tu czaję, co nie? On myśli, że ja wchodzę do komputerka. Do komputerka. Ej!
I- Ich jest dwóch! Ich jest dwóch! Ich jest... Ich jest dwóch! Ach, skacz. Skacz. Kurde. Nóż bierz. Zabij go nożem. Dobra. Jest! Quit kill. Kill. E, jest koks, jest koks, tylko mnie ktoś zabił. Już nie jest koks. Proszę bardzo. Ej, ty. Ty! Kurde, zapomniałem skakać znowu. Masz, nie zdążyłem podskoczyć, jak mi się przypomniało i już mnie tutaj e, wyjaśnił. To to zdradza, gdzie jesteś, a nic nam prawie nie daje. Po prostu nam daje satysfakcję. Ostatnio cię nożem załatwiłem, a ja jestem bardzo... Ja nie lubię załatwiać ludzi nożem, tylko a pistolet. A wy jak, co, czym wolicie? Pistoletem czy nożem? Dobra, jest, jest. Jest! On ja tylko, ja go nie strzelałem dlatego, że nie miałem kurde amunicji, ja przeładowałem, ale tutaj M cztery R wyjaśniam z dziewczyną, a ma chłopa. No nie, M cztery R męczy się na mnie. Czaił tu, ale zabiłem go. Nie M cztery coś tam. Tylko... Dobra, masz, masz karę, masz karę. Widzę... Ja! Iś, I, Ishak. Ishak mnie zabił. Ten piłkarz z Lechu Poznań. Ale okej. Pijemy sobie Bloxy Colę. Widzowie i... Wychodzimy na bojowisko. Dobra, dobra. Dobra, jest. Hitshot. O, o, kolejny, kolejny. Ja chcę. Ty, ty jesteś mój. Nie jesteś mój, nie jesteś mój. Nie, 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 nie jesteś mój. Czekaj, czekaj. Jesteś mój czy nie jesteś? Nie jesteś mój. Kurde. M cztery R. To jest, ja mam z nim wojnę. Po... Doszedł różowy. Halo, halo, doszedł różowy. Pijemy Bloxy Colę znowu. Kolejny raz. I wchodzimy na bojowisko. Ja chcę się zmierzyć z, z, z różowym. Ja chcę zobaczyć, jaki to e, jest wróg. Czy jest dobry, czy zły. Tak to zawsze wiesz. Co robi wojnę. Jeśli będzie lepszy o, od M cztery R. Kurde!
Nie, on chce mnie noży zaszukać. Dobra, headshot, headshot. Nubek doszedł. Kurde! Dwóch na jednego to banda łysego. Też się oni sami zabijają, kurde. Ach. Dobra, widzowie, ja nie wiem, ile to już trwa, ja głosuję na zamek ten. Ja sobie tylko sprawdzę, widzowie, ile to trwa. Eee, nie piszę tu nigdzie. Widzowie. trzynaście minut, więc chyba będziemy powoli kończyć. Jak myślicie, że kończymy? Dobra, ostatnia mapka. Kurde, mam fajnie ich. O, pyk. Ostatnia, ostatnia mapka. Gramy ostatnią mapkę, widzowie. I to tyle, bo to w sumie będzie. Ej, patrz, jaki koks z tego różowego. Nubek jest typowym takim nubkiem, ma skin też nubka. E, nubek, bubek od Wojana. Typowy nubek. Tutaj ktoś chyba zednął sobie. Więc ja tutaj nie oczekuję, że da, za daleko poszedł. Więc oczekuję wroga gdzieś w pobliżu. O. Kurde! On się zlagował, więc to trochę było nie fair. O, SpongeBob! SpongeBob, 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 SpongeBob. O! SpongeBob zabił się razem ze mną. Oczywiście tutaj. Jest! Zabił. Ej! Oj, skacze, skacze, skacze. Pyk, jest kill, jest kill. Ej, skacz, skacz, skacz. Dobra, jest headshot, headshot. I trip kill. O nie, ej, nie, bo wiecie co? Każdy, kto ma skina SpongeBoba, jest mega koksem. E, wszyscy, co mają skina SpongeBoba w kacie, kat czy jakiej tam, to właśnie niech mówi. Dobra, zbugowało się nam, więc to e, chyba koniec. Na... Ej, to nie jest to. Pyk. To koniec na dziś. Więc co? Trzymajcie się, no i pa.